Za biało-czerwonych kciuki będzie trzymał Janusz Korwin Mikke. Kandydat na prezydenta spotkał się na lotnisku z kibicami, którzy pojadą na mecz do Dublina. Mikke przy okazji złożył kilka wyborczych obietnic.
Ja bym chciał wezwać Irlandczyków do przyjazdu do Polski. Obniżymy, jak zostanę prezydentem, obniżymy podatki, zlikwidując podatki dochodowe, zlikwidujemy podatki od kupna sprzedaży i w tym momencie 3 miliony Irlandczyków przyjedzie do Polski, bo oni też umieją liczyć. Problem polega na tym, czy będą lepsze warunki do które, czy nie. Prawda? To jest najważniejsze. Jak byłem w Londynie, to mnie pytano, gdzie w Londynie było ponad 50% głosów dla mnie. Jak byłem w Londynie, to mnie pytano, czym my zachęcimy Polaków z Londynu, żeby wrócili do Polski. Ja mówię, a czym was zachęciła królowa Elżbieta? No przecież nie wzywała was do przyjazdu, prawda? Nie, po prostu są niższe podatki, proste to, no i tyle. Mamy prostą receptę.
To są nasze życzenia dla Polaków nie tylko w Irlandii. W chwili obecnej Polacy poza granicami własnego kraju to jest 17. województwo, większe od większości polskich województw. Te ponad 2 miliony Polaków, którzy ciężko pracują, są dumni z polskości poza granicami Polski. Mamy nadzieję, że oni będą mieli po co wrócić i życzymy dzisiaj bardzo konkretnie. <laughs> Życzymy dzisiaj Polska gola, Korwin na prezydenta.